Ja chętnie posłucham jeszcze. Naprawdę. Czy wy zdajecie sobie sprawę, jak bardzo jesteście szaleni? Max Kolonko dostaje nagrodę. Establishment, nowy establishment. Bije brawo. Piękne panie grzechoczą biżuterią, jak mawiał John Lennon. Więc jeżeli pozwolicie, ja nie mogę sobie, nie mogę się oprzeć. No to grzechoćcie tą biżuterią chociaż w tle, no. Jeszcze jedno. W pionie. Okay. Słuchajcie, dostałem tę nagrodę chyba za MaxTV, za program, który mówi, w którym mówię jak jest. E, ale ja nie wiem, czy wszyscy znają ten program. Ten program chodzi w sieci, on nie chodzi nigdzie, jest nigdzie niedostępny. Więc e, ja jestem zdumiony tym, że tutaj jestem, bo powiedzmy sobie szczerze, między nami no nie ma wielkiej miłości takiej znowu, tak mi się wydaje. Natomiast ja myślę, że to wynika po części z faktu, że co jakiś czas w Polsce tak się dzieje, że władza urządza nam taki fikołek, że ci, którzy byli establishmentem, co kilka lat stają się antyestablishmentem, a ci, którzy byli systemowi, stają się antysystemowi. I tak to trwa. Nie wiem, czy zauważyliście, tylko się zastanawiałem, bo jeżeli to jest nagroda od systemowców, ale przecież oni nie byli systemowcami, oni byli antysystemowcami, oni są teraz systemowcami, więc jeżeli oni są teraz systemowcami, to gdzie są tamci antysystemowcy, którzy kiedyś byli systemowcami, w takim razie kim jestem ja? Czy wiecie, jakie to jest szalone? To się można w tym pogubić. Więc ja mówię sobie, czy możemy się umówić, tak wszyscy dziennikarze, i to nie tylko ci, którzy tu są, to musi być niższy albo ja muszę być wyższy. Czy to możemy się tak umówić, że my jako dziennikarze nie będziemy się dzielili na dziennikarzy systemowych i antysystemowych, tylko po prostu nie będziemy dziennikarzami establishmentu i antyestablishmentu, tylko będziemy do ciężkiej cholery po prostu zwykłymi dziennikarzami. Możemy się tak umówić, dobrymi, gorszymi, ale dziennikarzami. Ponieważ władza dzieli nas, władza nas dzieli przez dwadzieścia pięć lat liberalna władza dzieliła nie tylko państwo polskie, nie tylko ludzi, ale także dzieliła dziennikarzy, dając im dostęp do koryta. Kiedy to koryto się kończyło, przychodziła nowa grupa ludzi, która z tego czerpała. Tamci, którzy Przestawali czerpać, wychodzili na ulicę i skandowali hasła wspieranie przez niemiecki kapitał, demokracji, złodzieje i tak dalej. I to wszystko wiecie, to się odbywa. To jest po prostu jakiś taki fenomen polskiego rynku, że ja właściwie nie wiem, kim jest establishment. On jest establishment, on był establishmentem, ale teraz on jest kimś innym. Więc ja mówię, zróbmy jedną rzecz, przysługę sobie sami i ludziom, i społeczeństwu, i bądźmy zwykłymi dziennikarzami i aż dziennikarzami. Okay? Natomiast ja dostałem program za Mówię jak jest. Co to jest Mówię jak jest? Wiecie, co jest Mówię jak jest? Wiecie, ogląda ktoś to? Cisza! Nikt nie ogląda! Mówiłem, no tak musicie niestety wejść do internetu i zobaczyć. Pan ogląda, ma pan rację, tak jest, tak trzymać. Mówię jak jest, to jest program, który mówi jak jest. Okay? Zaczyna się to w ten sposób, między innymi, że na przykład dziś w MaxTV, tak się zaczyna, dziś w MaxTV dostaję nagrodę establishmentu. To jest nagroda, to jest establishment, pytanie, co ja tu robię. Temat drugi. Bodo, nowy polski serial wchodzi na antenę telewizji polskiej. Bodo, polski serial, siedemdziesiąt procent w trzecim odcinku, siedemdziesiąt pięć procent listy dialogowej w języku niemieckim. Warum? Temat trzeci. No było tak, oglądaliście? Było? Tak było. Temat trzeci. Top ten państwa komentarzy. Pan będzie dawać. Okay. I na koniec powiemy o petycji, która się kręci, o ograniczenie kapitału niemieckiego w mediach na terytorium państwa polskiego. MaxTV, zapraszam. I tak jedziemy. Teraz możecie bić brawo, bo teraz jest przerwa na czołówkę. Transmisja już się wyłącza. <laughs> Transmisję już nam wcięło, więc teraz możemy mówić jak jest. Więc teraz zaczynamy punkt pierwszy. E, czyli powiedzmy o establishmencie. No ja mówiłem, jest coś takiego w naszym, w naszych polskich warunkach, że co parę lat mamy nową grupę ludzi, która uważa się, że jest establishmentem. Że oni po prostu mają prawo do tego, żeby być w mediach i nie dopuszczają nikogo innego. Ja jakoś to przećwiczyłem na swojej skórze, dlatego że za każdym razem jakoś mnie te wszystkie przewrotki omijały. Zawsze byłem człowiekiem antyestablishmentowym, niezależnie kto tam się pojawiał. Zawsze po prostu miałem problemy z ustaleniem, kim są ci ludzie. Natomiast przyjechałem teraz do Polski, dlatego że rzeczywistości polskiej nie znam, nie znam wielu z was. Natomiast przyjechałem do Polski i mówię sobie, muszę zobaczyć Polskę, jak ona wygląda, rzeczywiście nie tylko z relacji internautów, ale z internacji, z tego, co ja tutaj zobaczę. Więc mówię sobie, obejrzę dziennik, wiadomości. Nowy dziennik jest. Mówię, zobaczę, jak to wygląda. Patrzyłem, nie jest tak źle, jak myślałem, naprawdę, nie jest tak źle. To nie jest kokieteria, nie. Jest to, jest, nie jest tak źle, jest dziesięć, w skali dziesięć jest powiedzmy trzy plus mają, cztery. No, powiedzmy. Mógłbym długo na ten temat mówić, ale powiem więcej w MaxTV. Natomiast obejrzałem serial, bo jest polski serial, Bodo się nazywa. Bodo to jest polski serial historyczny. Musicie to oglądać, ja nie wiem, chyba oglądacie to. Nie oglądacie tego serialu? Trzeci odcinek obejrzałem wczoraj. siedemdziesiąt pięć procent listy dialogowej leci w języku niemieckim. Ja oglądam i cała rodzina się zjechała, żeby zobaczyć, bo syn przyjechał z Ameryki, więc oglądamy. Ja siedzę, siedzi rodzina, siedzi tato, mama, ja mówię, Jezus Maria, żeby im tylko dobrze ten serial wyszedł, no bo to naprawdę zależy mi na tym. No więc oglądamy i robi się taka cisza.
Po dwudziestu minutach siostra, widzę, coś jest nie tak, bo roznosi rozmówki polsko-niemieckie. Ja mówię sobie, meine Liebe, co tu się dzieje? Ale mówię, oglądamy dalej. I w pewnym momencie ja widzę, że musi być jakiś taki moment w tym filmie, że taka przewrotka jak w Hollywood, że oni po prostu się odwrócą i ten good guy stanie się bad guy, ten bad guy staje się good, staje na odwrót, ponieważ nie, nie dojedziemy w ten sposób do końca. Nikomu się to nie podoba, wszyscy oglądamy, ale mówimy sobie, dlaczego nie mówią po niemiecku, jak oni zaczynają śpiewać Meine Liebe Flipke i tak dalej, ja mówię sobie, coś tu jest nie tak. Więc żeby coś powiedzieć, potem widzę na tę scenę, to w prime time leci scena, gdzie jest scena seksu. No, widzieliście? No nie, come on, no nie widzieliście tego? Jest scena seksu. Jest scena, widział pan, nie? Scena seksu jest. Znaczy u nas mówiło się za, w naszych czasów studenckich mówiło się trochę inaczej na ten temat, ale ja mówię sobie, to jest prime time, mi się to nie podoba, ja się wstydzę. Ja naprawdę nie wiem, może jestem z Ameryki, tak Ameryka jest zbyt konserwatywna, ale tu jest scena seksu, ale ja mówię, oni na pewno tam dali jakieś głębokie przesłanie do tego wszystkiego, że to nie jest tak, że jak my to widzimy, że to musi być... Ja nie wiem, bo za moich czasów była na przykład mowa o Słowackim, Mickiewicz, to była świątynia dumania. Więc tu jeżeli jest scena, jest zamiast świątyni dumania, mają scenę dymania. Więc mówię sobie, może to jest jakiś fikołek intelektualny, że to tak należy to oglądać. Więc ja mówię, żeby coś powiedzieć, a cała rodzina siedzi i słucha, jestem cały czerwony, więc ja mówię, ta co się odwróciła, wiecie, na tej scenie, ona się odwraca, on jest tam z tyłu, ona mówi, o, a ja mówię, ona wygląda jak młoda Angela Merkel. I jeszcze zanim wstąpiła do F D J-u, <laughs> żeby coś powiedzieć. No ale to nie działa i się okazuje potem, że mm, rzeczywiście jest przewrotka. Na samym końcu okazuje się, że ten Niemiec, który mówił po niemiecku i który mówi do Polaka Arbeit, okazuje się, że on był zły, że on cały ten teatr w ogóle wykończył i go wywalili, teatr padł. Przyszedł nowy zarządca, którym był Polak, polski menedżer przychodzi i pierwsza rzecz, którą robi, to co? Wywala wszystkich zdolnych i utalentowanych out. <laughs> No to, no to ja mówię, że to jest rzeczywiście serial, który my znamy chyba, tak? Więc tak to wyglądało. Thank you! Thank you! Thank you very much. Thank you. Więc, um, więc tak to wyglądało. Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten kapitał niemiecki, naprawdę, powiem wam szczerze, jak ja patrzę z daleka, z Ameryki, to widzę wszędzie kapitał niemiecki. siedemdziesiąt pięć procent rynku medialnego w Polsce jest w rękach niemieckich. To chyba tyle wiecie, ponieważ ja to z Ameryki widzę i oglądam i mnie się to nie podoba, ponieważ wchodzę na jeden portal, widzę drugiego, tego samego człowieka finansowanego przez kapitał niemiecki, sto tysięcy marek, nie wiem, funtów, złotych dostaje z kapitału niemieckiego za praktycznie uprawiania niemieckiej propagandy. To są ludzie, którzy są opłacani przez niemiecki kapitał. I wy chyba to wiecie. W związku z tym ja zrobiłem taką rzecz, że na MaxTV puściłem petycję, która się kręci piorunem, o ograniczenie kapitału niemieckiego w mediach na terytorium państwa polskiego. I to się kręci dziewięćdziesiąt, nie wiem, sto tysięcy podpisów, tam już było, nam to chcieli zamknąć, potem otworzyli, no i tak dalej. Ale podpiszcie tę petycję. Przecież jesteście chyba polskimi mediami. Jeżeli mnie to przecież... Tak czy nie? Jesteście za, czy nie jesteście, czy jesteście przeciwko? Uważacie, że to jest dobry pomysł, czy zły? Okej. No okej. To w takim razie, czy tutaj są, jest kapitał niemiecki na sali? A, darum. <laughs> No dobrze, to jestem tu jedyny, który mówi jak jest. Hmm. No cóż, trudno. Ale w takim razie, jeżeli wrócicie do domów, możecie przyjść i zobaczyć i powiedzieć jak jest. No, możecie w domu to sobie zrobić, możecie tę petycję podpisać. Ponieważ naprawdę mnie się wydaje, że w Polsce powinien być... Ja nie mam żadnego problemu, że ktoś robi pieniądze, że ktoś zarabia, ale jeżeli ktoś wchodzi w politykę i wchodzi w politykę butami i uprawia propagandę, to nie powinno mieć miejsca, uważam. I powiem wam jedną rzecz na koniec. Ja odebrałem tę nagrodę, ja chciałem tutaj przyjechać w ogóle anonimowo, ponieważ nie znam nikogo. Mówię sobie, nie, nie wiem, kto to jest, więc mówię i tak dalej. Może zumówmy się jakoś tak, że przyjadę po cichu. I mówię Michałowi Lisieckiemu, mówię, słuchaj, zróbmy jakoś tak, żeby to wyglądało tak, że mnie tu właściwie nie ma, mimo że jestem. Ja mówię, dobrze, okej, spróbujemy coś zrobić, więc on mówi, słuchaj, to musisz wszystko, co musisz zrobić, to musisz wyjść z samochodu do, e, do hotelu, tam do, do, do holu i tam jest winda, ona cię zabierze do góry. No i okej, dobra. No. Więc tak wychodzę, taki zduszony, żeby nie było widać. Wychodzę, dwa kroki zrobiłem od samochodu, wyskakuje człowiek i mówi, dzień dobry, panie Maxie, jak się pan miewa? Ja mówię, okej, dzień dobry, dobrze. Idę dalej, wychodzi drugi człowiek, mówi, panie Maxie, MaxTV, oglądamy wszyscy, mówimy jak jest, no. Idę dalej i w ostatniej chwili słyszę, że ktoś biegnie za mną, więc ja już wpadam prawie, że do windy, człowiek biegnie. Wpada ze mną do windy, młody chłopak i mówi, panie Maxie, dziękuję panu za to, co pan robi dla Polski. Chciałem panu podziękować. I dla mnie taki widz to jest największa nagroda. Nazywam się Mariusz Max Kolonko i mówię, jak jest. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Panowie, zostańcie z nami, bardzo prosimy, zostańcie z nami na scenie. Zostańcie z nami na scenie. Jeśli mogę prosić, czas na pamiątkowe zdjęcie. Panie Marszałku, zapraszamy ponownie. Kornel Morawiecki, Dariusz Żuk. Zapraszamy również laudatorów. Panie Pawle, proszę nas nie opuszczać. Tomku, zapraszamy. Zapraszamy wydawcę tygodnika Wprost. Chcielibyśmy uwiecznić wszystkich laureatów Nagrody Kisiela dwa tysiące piętnaście na pamiątkowym zdjęciu.
Oto oni, szanowni państwo. Poproszę o brawo. Laureaci Nagrody Kisiela za rok dwa tysiące piętnasty. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Dziękuję Państwu bardzo.